Widzimy, że świat współczesny, jeśli bierzemy pod uwagę szeroko rozumianą kulturę, jest jakimś światem szalonym. Zwróćcie uwagę, że to widać i w przestrzeni tych różnych kryzysów związanych z napływem emigrantów, ale też właśnie z tym fundamentalnym kryzysem, kryzysem rodziny. Ileż tu mamy małżeństw rozbitych, rodzin rozbitych i nagle też pewnych ideologii, które na tym tle się pojawiają. Ten kryzys nie wynika znikąd. Ta trudność jak gdyby porozumiewania się wzajemnego gdzieś ma swoje głębokie korzenie. Oczywiście były takie hasła, ja je się postaram troszkę rozwikłać, niedawno bardzo modne w Polsce, takie jak ideologia gender, czy ideologia feminizmu, czy ideologia rewolucji kulturalnej. To wszystko jest istotne, ponieważ w dużym stopniu będzie nam tłumaczyć, dlaczego jesteśmy w takim, a nie innym miejscu. A w jakim miejscu jesteśmy od strony demograficznej? No w zapaści demograficznej. Niedługo się może okazać, że już moje pokolenie w ogóle nie będzie miało czegoś takiego jak emerytury z prostego powodu. Nie ma dzieci. A dlaczego nie ma dzieci? Ktoś powie, nie ma pieniędzy. No dobrze, no to u nas nie ma pieniędzy, a na zachodzie? No na zachodzie pieniądze są, to dlaczego nie ma dzieci? No i zaczyna się kłopot. Bo problem jest głęboko w kulturze. Bo proszę Państwa, <clears throat> nie od dzisiaj, ale już od wieków na gruncie naszej tej Europy szeroko rozumianej pojawiły się trendy, które stwierdziły, że ten stary porządek, ten porządek, nazwijmy go kulturą czy cywilizacją chrześcijańską, jest do wywrócenia, że on w jakiś sposób zniewala. To się tak mocno już zaczęło w przestrzeni życia kościelnego, religijnego, w takich czasach może odległych, ale nie tak odległych w sensie pewnych powiązań ze współczesnością, zaczęło się już w czasach protestantyzmu. Protestantyzm od czasów Lutra, Kalwina i innych rozbił jedność świata chrześcijańskiego. Praktycznie Kościół jako jedność w Europie tej zachodniej przestał istnieć. I to szła taka pierwsza rewolucja, nazwijmy to taką rewolucją religijną. Później w XVIII wieku przyszła taka rewolucja francuska, ona była już ateistyczna. Już nie na zasadzie takiej, że inaczej się wierzy, tak jak Luter czy Kalwin mieli takie herezje różne na myśli, różne rozumienie Boga i też przede wszystkim Kościoła, sakramentów czy życia duchowego. Natomiast rewolucja francuska już była uderzeniem wprost w Kościół, ponieważ jako całość, czy w religię, ponieważ była na bazie albo deizmu, albo ateizmu. Odrzucała wiarę jako taką. Natomiast w naszym XX wieku myśmy przeżyli bardzo mocno taką właśnie rewolucję bolszewicką, która przyszła tutaj Do nas na bagnetach sowieckich, wiemy o tym, bo te tereny też obfitowały w tych żołnierzy niezłomnych, którzy starali się temu przeciwstawiać. Dlaczego starali się temu przeciwstawiać? Z jednej strony ze względu na to, że mieliśmy do czynienia z takim naporem obcego państwa, które chciało tutaj panować, ale z drugiej zupełnie antychrześcijańskiej, antykatolickiej ideologii, która wywracała cały porządek kulturowy. Wszystko, co się z tym wiąże. I proszę Państwa, w tym czasie, kiedy my byliśmy pod tą dominacją tej ideologii, Europa Zachodnia przeżyła wstrząs, który przychodzi do nas z opóźnieniem. Myśmy się zmagali z tym komunizmem bolszewickim, sowieckim. Jest 1050. rocznica chrztu Polski i pamiętajcie Państwo, że jest również 50. rocznica obchodów milenijnych. Obchodów milenijnych. To właśnie te obchody milenijne w dużym stopniu załamały poprzez peregrynację obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej, poprzez pewne odnowienie religijności, załamała te obchody milenijne, ten triumf tej ideologii komunistycznej. Ale mniej więcej w tym samym czasie na Zachodzie przyszła rewolucja innego typu. I ta rewolucja wzięła sobie za podstawę przede wszystkim rozbicia nie takich struktur już jak Kościół, chociaż to oczywiście również, ale przede wszystkim takich struktur jak rodzina. Uznając, wedle myślicieli, którzy stali u spodu tej całej rewolucji, od takiego komunisty, ale innego typu Antonio Gramsciego, poprzez różnych filozofów szkoły frankfurckiej, takiej niemieckiej, uznając, że wspólnoty takie naturalne, taka relacja, jaka jest najbardziej naturalna, czyli małżeńska czy rodzinna, że to jest zniewolenie dla człowieka. Inaczej, że nie da się zrewolucjonizować tych społeczeństw na modłę stalinowską, bo to idzie od góry i na siłę. Że trzeba ten cały porządek tego człowieka upaństwowić, wyzwolić go od wszelkich więzów tych naturalnych, w których istniał, poprzez rewolucję kulturalną i rozbicie tych więzów. Stąd <clears throat> proszę zauważyć, bo my nieraz zastanawiamy się, są takie akcje charytatywne różnego typu, przy okazji Wielkiego Postu, przy okazji choćby świąt Bożego Narodzenia. I w tym kontekście jest jakaś tam akcja Caritasu, ale jest ta Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. I mało kiedy zadajemy sobie pytanie, no dobrze, jest tam pomoc jakaś i tak dalej, ale Tą młodzież w którym kierunku się wychowuje? Jaki jest wzorzec wychowawczy? Bo my doskonale wiemy, odczuwamy i wiemy, że jeśli na przykład dajemy jałmużnę wielkopostną, to ta jałmużna komuś pomaga, ale ona tak naprawdę jest dla nas najważniejsza, bo ona nas kształtuje. To, że ja komuś pomogę, ta jałmużna mnie kształtuje i mój charakter. W odniesieniu do czego? W odniesieniu do Boga. No to jeśli ta jałmużna jest taka, prawda, z tej całej orkiestry, to do jakiej symboliki ona nawiązuje? Gdzie oni wszyscy pielgrzymują później? No, mówi się przystanek Woodstock, tak. Czyli pewna symbolika rozrywki, specyficznej rozrywki, bo symbolizuje co? Woodstock to co to był? To był koncert związany z rewolucją kulturalną w Stanach Zjednoczonych czy w całym świecie Zachodu. Oczywiście dzieci kwiaty, czyli te narkotyki, oczywiście rewolucja seksualna. Opierało się to na rewolucji seksualnej, czyli wyzwolenia człowieka z wszelkich więzów moralnych w relacji kobiety do mężczyzny, czy w ogóle człowieka do człowieka, bo pamiętajmy, że tu już nawet nie mówimy o relacjach kobiety i mężczyzny tylko. To jest ta symbolika i tam są wiedzione te dzieci. I to nie jest przypadek. Zwróćcie Państwo uwagę, procesy wychowawcze się dokonują nie tylko w rodzinie, ale w mediach, ale również w takich akcjach. One mają coś dobrego w sobie, ale mają gdzieś jakiś fałsz. I ten fałsz w wielu wypadkach on jest zapodawany w sposób specyficzny. Zwróćcie Państwo uwagę taką rzecz. Gdybyście poszli dzisiaj do kina i obejrzeli sobie różne komedie takie, z tych najnowszych nawet, to jeśli to jest przez jakieś ośrodki specyficzne sponsorowane te filmy, nawet dobrze zagrane czy śmieszne, na przykład przez TVN, to zwróćcie Państwo uwagę, że jednego nie pominie się w tych filmach, mianowicie wątku homoseksualnego. Różne rzeczy się tam dzieją śmieszne, ale zawsze jest wyeksponowany wątek homoseksualny jako wzorzec normalności. Wiecie Państwo, jak dzisiaj się sprzedaje produkt albo reklamuje w sposób najbardziej skuteczny, to nie jest już tak, że na przykład jest film albo dziennik, czy tam wiadomości, później jest przerwa, są reklamy, a później jest film. I między tymi zleci tam 10 minut reklam, to nikt nie wytrzyma tych 10 minut, przełącza, prawda? Natomiast jest tak zwane lokowanie produktu, czyli jest jakiś tam film i w treści tego filmu pojawia się na przykład główny bohater, z którym się widz utożsamia, nagle, nie wiem, spożywa jakąś margarynę o takim tytule, które jest tam zapodane, albo jakieś mleko specyficzne, albo jakiś alkohol, albo jakimś samochodem jedzie, albo Pokazuje się taki, a nie inny model życia małżeńskiego. No, trudno to nazwać małżeństwem, ale jakiegoś związku, który się koduje jako coś normalnego. I w ten sposób raz za razem jest pewna walka wizji świata, zupełnie innej niż do tej pory ta cała tradycja chrześcijańska mówiła. Więc to się stało na Zachodzie, zaczęło się dziać w latach 60. U nas <clears throat> oczywiście komuna była ta brutalna, innego typu. I ta komuna też rozwalała rodziny. I nie tylko przez prawo rozwodowe, ale i przez aborcję, prawda? Ona była już w połowie lat 50. u nas ustanowiona w formie takiej maksymalnej. <clears throat> Natomiast to było takie trochę, nazwijmy to kolokwialnie, na chama, odgórnie, a na Zachodzie myśmy myśleli, że jest ta tradycyjny Zachód, ten, który znaliśmy z dawnych wieków. Tymczasem Zachód przeżywał wstrząsy jeszcze potężniejsze. One nie były odgórne, tylko oddolne, ale jeszcze potężniejsze. Otóż <clears throat> stwierdzono, jak jeszcze raz mówię, że wszelkie naturalne relacje, w których człowiek występuje, szczególnie związane z życiem rodzinnym, są niewolą. To się łączyło, to miało związek z takim zsumowaniem dwóch myśli. Marksa, który mówił, że trzeba zrewolucjonizować społeczeństwo, i Freuda, który mówił, że człowiek to tylko jest popęd seksualny. Czyli rewolucja seksualna nas wyzwala. Ostatecznie doprowadzi nas do takiego społeczeństwa bez jakichś zniewoleń, ograniczeń moralnych, etycznych, prawda, czy też podległości męża wobec żony i odwrotnie, czy dzieci wobec rodziców. Proszę sobie przypomnieć, kiedy zaczęła się ta fala na Zachodzie, chociażby takiego uproszczonego prawa rozwodowego, kiedy zaczęły się te kwestie aborcyjne, kiedy zaczęła się promocja homoseksualizmu i kiedy wreszcie, jako ostatni etap, pojawiła się ta tak zwana ideologia gender. To szło jako fala. Jako fala, którą oni określili mianem pochodu przez instytucje. Czyli kiedy już zrewolucjonizowaliśmy młodzież na uniwersytetach, przystanek, znaczy nie przystanek, tylko Woodstock, prawda, wszystko to idzie w pewnej takiej fali, to mówimy, a później zdobywamy instytucje, zmieniamy prawo, zmieniamy telewizję, zmieniamy szkołę, zmieniamy uniwersytety, zmieniamy instytucje charytatywne. Tak, ażeby zmienić człowieka. No i oczywiście <clears throat> doszło do pewnego takiego momentu, że starsi ludzie, jeśli zostali przy swoich starych, tradycyjnych zasadach, wizji świata, zupełnie się nie rozumieli z dziećmi, bo te dzieci były zupełnie gdzie indziej. Wolna miłość jako absolutne wyzwolenie. Nie wiem, czy Państwo oglądaliście kiedyś ten film Kargul Pawlak, jak tam się pojawiają w Ameryce i ta murzynka mówi, że o, tutaj są te, prawda, seks shopy, to jest wolność. Tak? On mówi, że wolność taka to każdy ma w chałupie w Polsce. No to jest pokazanie, co się tam wtedy działo. Rewolucja innego typu.
I proszę Państwa, <clears throat> więc zwróćcie uwagę, że oczywiście na tym tle była ta rozbudowana pornografia, która nie tylko się pojawiała w mediach, ale ona się pojawiała w pewnej formule też szkolnej, tak zwanego wychowania seksualnego. To zwulgaryzowane wychowanie seksualne ono ostatecznie do czego zmierza? Do zupełnego niepanowania nad popędem w tym zakresie. To jak można mówić później o stałości i wierności małżeńskiej, jeśli bierzemy pod uwagę szczególnie mężczyzn? No jak? A przecież to jest... Pojedźcie do szkół w zachodniej Europie. Jeśli weźmiemy pod uwagę ruchy feministyczne. Ruchy feministyczne praktycznie, gdyby głębiej sięgnąć, co one tam głoszą, głoszą oczywiście wyzwolenie kobiety spod dominacji mężczyzny, to tak naprawdę główne tezy, które tam padają, są antykobiece. Od kiedy to wolna miłość jest prokobieca? Od kiedy to aborcja jest, która służy kobiecie? Dozgonne małżeństwo służy kobiecie, a nie wolna miłość, tak? A aborcja ją niszczy, w sensie nawet psychicznym. Więc to wszystko jest pewnym mitem, ale ma powodować, tak jak ta pornografia czy pseudowychowanie seksualne odciągać mężczyzn, tak ten feminizm kobiety od tej wierności, czyli rozbić tą podstawową więź, jaka jest w rodzinie, czyli więź małżeńską. Oni są przekonani, że wyzwalają was, człowieka, zapodając taki kod, że się to trzeba wyrwać, człowiek wtedy jest otwarty, wyzwolony i ma perspektywę rozwoju własnej osobowości. Jest wolny, nawet wolny od rozumu. I wreszcie zwróćcie Państwo uwagę, jeśli przyszła ta fala, nowa fala pod tytułem ideologia gender, no to co ona mówi? To ona mówi, że już nie tyle nawet się wyzwalamy spod relacji, z tych relacji małżeńskich, ale my sobie możemy dookreślić płeć niezależnie od tego, czym w sensie biologicznym jesteśmy. Oczywiście skala głupoty jest niewyobrażalna, no bo wyobraźcie sobie Państwo, że ja bym tak wyglądając jak wyglądając, nagle bym do Państwa tutaj przyszedł czy stanął i powiedziałbym, że dzisiaj jestem kobietą, to byście tak za długo mnie nie słuchali, albo byście się, że coś ze mną jest nie tak, ale tam tak się to robi. Jeśli Państwo chcecie to sobie zobrazować, pewnie niektórzy z Was oglądali Eurowizję, zdaje się rok czy 2 lata temu, chyba rok, jak wygrał ten pan czy pani, tak Conchita Wurst, czyli kobieta z brodą, tak. Wygrał z powodu muzyki? Nie, z powodu tego, kolejna instytucja, z powodu tego, że jest wzorcem absolutnego W tym zakresie. I proszę Państwa, no dalej, jeśli idziemy w tym kierunku, no to jeśli każdy może dookreślać sobie swoją płeć jak chce, no to też małżeństwo może być każdym związkiem wszystkich ze wszystkimi. Tylko proszę Państwa, to prowadzi do totalitaryzmu. Bo jeśli sobie weźmiemy pod uwagę taką oto rzecz, że dwóch panów, a u nas już w tym kierunku to szło, tylko po tych wyborach się to zatrzymało, że dwóch panów nagle uzna, że są że są małżeństwem i mają jeszcze prawo tam do dzieci i tak dalej, to dlaczego dwóch, a nie trzech? Albo czterech, albo 10, albo na przykład 100 panów kochających się. Zwróćcie Państwo uwagę, to ostatecznie prowadzi do zanegowania wszystkiego, co w naturze jest istotne. I cóż z takiej rodziny lub jak zawiązać jakąkolwiek relację trwałą, czy też nawet dozgonną przy tak zwariowanej sytuacji. Żeby Państwu jeszcze pokazać inną rzecz, bo skupiłem się tutaj w dużym stopniu na tej relacji małżeńskiej, bo bezwzględnie ona jest fundamentem i podstawą tego, co zwiemy rodziną. Tak? Od małżeństwa się wszystko zaczyna. Ale rodzina, no to oczywiście są dzieci. I mówiłem też o tym, że na skutek tych pewnych procesów kulturowych, tych rewolucji seksualnych, tych wizji, które zostały tej młodzieży zapodanych, nagle się ci starsi przestali rozumieć z młodzieżą i nawzajem. Ale czy Państwo zastanawialiście się kiedyś, jak to przez nasze szkoły i przez nasze rodziny przechodziła fala tak zwanego bezstresowego wychowania? Co to oznaczało? Co to oznacza bezstresowe wychowanie? Jeśli ktokolwiek, wszyscy żyjemy, szczególnie dorośli, wiedzą, jaki jest świat i że świat to są nieustanne stresy w pracy, prawda, gdzieś tam w rodzinie, jakieś choroby, no tysiąc rzeczy, z którymi człowiek sobie musi radzić. Nagle wychowanie ma być bezstresowe, czyli wychowanie bez wymagań. Otóż, proszę Państwa, <clears throat> nagle, zwróćcie Państwo uwagę, weszło w prawodawstwo polskie, a myślę, że to absolutnie należałoby zmienić. Wyszło w prawodawstwo polskie taka zmiana, na przykład nowelizacja ustawy, która mówi, ustawy o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, i ta nowelizacja mówi, że klaps, czyli jakakolwiek kara fizyczna, jest przestępstwem. Nie chcę tutaj u Państwa robić sondażu, bo sam bym się musiał zgłosić, zrobić sondażu, kto nigdy będąc dzieckiem nie dostał klapsa lub kto nigdy będąc rodzicem nie dał klapsa.
Bo przecież no to pytanie jest retoryczne i tak głupie w podstawie, że wydaje się, no, trudno je zadawać, nie potrzeba w ogóle zadawać tego typu pytania. Mi chodzi, proszę Państwa, o to, czy ci, którzy stworzyli tego typu projekt, on był tworzony wedle wzorca unijnego, czy ci, którzy stworzyli tego typu projekt, są niespełna rozumu, albo ci, którzy go lansowali. Oni mówili tak, i to czasem profesorowie w telewizorze to co jeden mówił, że należy to zakazać i karać, ponieważ te zmaltretowane dzieci, które my widzimy czasem w telewizji, a kiedyś to puszczano codziennie, ich więcej nie było ilościowo, ale starano się tych ludzi przekonać do tego. To te pobicia, one mają początek w pierwszym klapsie, które myśmy dali. No oczywiście logiki się to zupełnie nie trzyma, bo to jest mniej więcej tak, jakby żona zabiła męża nożem i my byśmy powiedzieli, że wszystko się zaczęło od pierwszej kromki chleba i nóż jest zły, trzeba zakazać jego używania, no to byśmy człowieka uznali za niespełna z rozumu. Gdybyśmy pokazali wypadek śmiertelny na drodze i powiedzieli, a wszystko się zaczęło od tego, że wymyślono samochód i trzeba go zakazać, to byśmy tak samo powiedzieli. A jeśli ktoś tak mówi o klapsie i o maltretowaniu dziecka, to my mówimy, że to mądre jest, bo w telewizji widziałem. Kto jest w stanie tego typu rzecz mówić o zdrowym rozumie? No, szaleniec może. Proszę Państwa, tu nie chodzi o to. <clears throat> Tu chodzi z jednej strony rzeczywiście o pewien rodzaj karania, ale to tylko w pewnym kontekście. Tu chodzi o wytworzenie procesu buntu młodego pokolenia w stosunku do własnych rodziców. Najpierw było do własnych nauczycieli, bezstresowe wychowanie w szkole, a teraz w stosunku do rodziców. Wiecie Państwo, jaki dalszy byłby etap, gdyby się tutaj coś tam nie zmieniało w Polsce? Dalszy etap to byłyby programy wychowawcze na tym nabudowane. I już były testy na przykład, poprzez które można było sprawdzić, czy aby ktoś nie dostał klapsa, albo czy rodzic na niego mocno nie nakrzyczał. W różnych krajach, na przykład takich jak Norwegia, Szwecja, odbiera się dzieci za tego typu rzeczy. To kto przy zdrowych zmysłach, jeśli ma na względzie dobro dziecka, go nie skarci, kiedy robi źle? Kto mu nie da klapsa, jeśli leci prosto pod samochód, żeby drugi raz tego nie zrobił? Który rodzic, który się troska o dobro dziecka? Nie chodzi tu o nic więcej, tylko o wytworzenie gigantycznego procesu buntu, który rozerwie tę niewolę, jaka jest w relacji rodzica i dziecka. Oni uznają to za niewolę. Jeśli my to uznajemy za coś niezwykle wartościowego i dobrego, gdzie człowiek może się w pełni wykształcić, wychować i pójść w świat dorosły jako uformowany, zrodzony nie tylko fizycznie, ale duchowo, to oni mówią, że to jest więzienie.
Więc proszę Państwa, <clears throat> to są jak gdyby suma pewnych konkretnych przykładów, bo trudno inaczej do tego podejść, ale musicie Państwo wiedzieć, że to nie jest przypadkowe, bo my tak bierzemy pewne sygnały z mediów, ze świata polityki, myślimy, o to ktoś tu głupota, tam trochę głupota. To nie jest przypadkowe. To jest pewien system, który łączy się w pewną taką gigantyczną całość, a jest spowodowany postępującym procesem rewolucji. Ta ostatnia rewolucja ma uderzyć ostatecznie i rozbić rodzinę. Proszę Państwa, gdybyście się zastanowili, zastanówcie się nad taką rzeczą. Jak to jest? No bo wiemy, że mamy w Polsce dzisiaj taką niewolę, że ludzi zamykają w stanie wojennym, demokracja jest zagrożona, znaczy tam upadła już dawno. Komisja Wenecka się odzywa, Komisja Europejska się odzywa, Parlament Europejski płacze, Stany Zjednoczone mało nie trzęsą całym rządem tutaj. O co tu chodzi? Oczywiście chodzi o wiele rzeczy, między innymi też o suwerenność kraju, ale te środowiska, które przeszły przez instytucje i wyszły na górne piętra, stwierdziły, że Polska nie postępuje też w procesie rewolucjonizowania swoich instytucji, że coś się zatrzymało. A przecież miało być inaczej. Jak miało być? A myślicie Państwo, dlaczego nagle ktoś przy zdrowych zmysłach pomyślał, że w Europie będzie rozlokowywał uchodźców na setki tysięcy po różnych krajach i mówił, że jeszcze nic się z tego powodu nie stanie, tylko będzie pokój i współpraca między tymi ludźmi, mimo tego, że mamy zupełnie inne przykłady w świecie. Bo proszę Państwa, te centra ideologiczne, te ośrodki nienawidzą tej cywilizacji, cywilizacji Zachodu. No, z nich wyrośli, ale ją odrzucili. W sensie intelektualnym, w sensie ideologicznym i chcą projektować nową utopię, nowy raj na ziemi. I proszę Państwa, rodzina jest fundamentem narodu. Bez rodziny trudno mówić o jakiejkolwiek innej wspólnocie nabudowanej wyżej. <clears throat> W związku z czym to wszystko ma być do przemiany. Tak jak kiedyś komuniści myśleli, że stworzą jedno wielkie totalitarne państwo i to państwo uporządkuje wszystkie nasze relacje. W jaki sposób mam się kontaktować jako ojciec, jako matka ze swoim dzieckiem? Za pośrednictwem państwa. Tam wpłacać w gminie najlepiej kieszonkowe, gmina będzie wpłacać. No tak się dzieje w kasyno w wielu miejscach. Wszystko upaństwowić, socjalizować. Rewolucja dotknęła też tej najbardziej podstawowej komórki. I proszę Państwa, dlaczego o tym warto mówić? Bo tego typu zjawiska, nawet jeśli są skoordynowane i zaplanowane, one wtedy są najbardziej skuteczne, kiedy my nie rozeznajemy, że one istnieją.
Kiedy nam się wydaje, że tu chodzi o wolność, albo o demokrację, że chodzi, albo że, prawda, o praworządność, albo że o konstytucję, albo że o coś tam. Rozumiecie Państwo? Albo że chodzi o te pobite dzieci i płaczenie, albo że chodzi o te zbiórki dla... Trzeba rozumieć mechanizmy, bo jeśli je rozumiemy, to one stracą 90% swojej skuteczności. Bo jak je rozumiemy, to je obnażamy i wtedy jesteśmy bardziej czujni. Nawet nasze dzieci, którym jesteśmy w stanie wskazać, że tu chodzi o ich ostateczne zniewolenie, a nie o żadne wyzwolenie. I nasze żony, bo ostatecznie chodzi o ich zniewolenie, a nie wyzwolenie, i o mężów, bo taki sam ich los spotka. Tak naprawdę rodzina daje tę przestrzeń gigantycznej wolności przed tą propagandą. Ostatnia rzecz, którą chciałem przy tej okazji poruszyć, bo czasem tego nie rozumiemy. Dlaczego w wielu wypadkach w promocję tych procesów ideologicznych włączają się wielkie międzynarodowe koncerny, jakieś korporacje, prawda, medyczne, jakieś finansowe, jakieś, prawda, każde inne. Otóż, proszę Państwa, dla nich idealnym człowiekiem, idealnym obywatelem świata, tego zglobalizowanego, <clears throat> to jest maksymalny konsument, który kupuje bezrefleksyjnie. Jeśli mamy swój budżet domowy, mamy swoją rodzinę, no to myślimy tak, mam tam miesięcznie tyle, to a tyle, mogę pozwolić sobie na to w ten sposób, na to w ten sposób i tak dalej. Telefon mam stary, ale chodzi, po co? Rozumiecie Państwo? Natomiast dla koncernu to nie jest dobry odbiorca. Najlepszy jest taki, który na, że tak powiem, sygnał kupi cokolwiek, na przykład środki antykoncepcyjne. No kto tam jak jest w rodzinie, w małżeństwie, to wiadomo, że to nie chodzi. Więc to się sprzęgło, ta ideologia sprzęgła się z pewną częścią tego kapitału międzynarodowego, który to w dużym stopniu reklamuje, bo ostatecznie przychodzi z tego prosty zysk. No i teraz mówię, warto to rozumieć, warto to jak gdyby te mechanizmy rozstrzygać i warto sięgać do ich źródeł. Ja je bardzo tylko pobieżnie wskazałem na tych rewolucjonistów ze szkoły frankfurckiej, tak zwanej nowej lewicy, którzy to wymyślili najpierw na uniwersytetach.
A później dopiero zaczęto to wdrażać. W imię czego? Raju na ziemi, który się kiedy dokona? Kiedy się przemieni to społeczeństwo całkowicie. Na drodze dochodu tego wielkiego świata szczęścia, w cudzysłowie szczęścia oczywiście, stoi co? Między innymi stoi rodzina. To dlatego Kościół w najnowszych czasach z taką mocą starał się o tej rodzinie mówić i tę rodzinę chronić, bo tu się rozgrywa najważniejsza batalia. Najważniejsza batalia. Ostatnie tylko, bo długo już świadectwo takiego księdza, który długo duszpasterzował w krajach Zachodu, więc wiele widział. We Francji mówi, że w swojej tej parafii to tych, którzy chodzili do kościoła, to za bardzo nie widział trwałych małżeństw, może kilka. I z tych nietrwałych praktycznie żadnego szczęśliwego. Pamiętajmy, że nie tam się rodzi szczęście, gdzie nam pokazują w tym hedonistycznym świecie. To jeśli mogłem się podzielić kilkoma takimi refleksjami, tylko i wyłącznie w jednym celu, żebyście Państwo rozumieli mechanizm. Zło ujawnione, czy fałsz ujawniony przestaje być skuteczny. I trzeba sobie z pewnych rzeczy zdać sprawę, a wtedy przynajmniej będziemy wiedzieli, o co w tym wszystkim toczy się gra. Nikt tego publicznie Państwu tak wprost nie powie z tych centrów tam, ale jeśli modlimy się o własne dzieci, sam należę do takiego kółka różańcowego w Lublinie, to musimy też oczywiście i w myśleniu, i w działaniu tę troskę wyrazić. W modlitwie przede wszystkim, ale i w myśleniu, i w działaniu. Dziękuję Państwu bardzo.